Które są. Za chwilę pan Tarnawa przyniesie nam rozpisane i tam jest na poszczególne lata rozpisane procentowo.
Czyli co, jeszcze przerwa, panie burmistrzu, bo nie wiem, bo umawialiśmy, panie burmistrzu, no umawialiśmy się na tydzień.
Znaczy, no nie wiem, jeśli mówiliśmy.
Tydzień czasu to jest naprawdę bardzo dużo.
Dobrze, no to dajmy, no, mogę, mogę zapytać pana Tarnawę.
No to możemy przerwę, no to i mówiłem, że o jedenastej komisję zrobić, pan mówi, że w dziewiątej. No przychyliliśmy się do tego, jesteśmy o dziewiątej, godzina dziewiąta dwadzieścia jeden, no i nie rozpoczynamy, bo pan nie jest przygotowany. No to nie wiem.
To, to zaraz będzie pan kierownik Tarnawa i będzie.
Czyli proszę państwa, dalej przerwa, no nie wiem. Dobra.
Jeżeli są media, oficjalnie mówię Państwu, że przejęliśmy zarządzanie nad Ośrodkiem Zdrowia w Tarnawie Górnej. Umowy wszystkie są podpisane z wszystkimi podmiotami, które tam działają, z panią stomatolog, z lekarzami, z poradnią,
Ale z, z poradnią K też, tak?
z poradnią K też, z pogotowiem leskim są, jest podpisana umowa, z apteką,
Pogotowie też?
Z Leskiem?
z rehabilitacją. Tam jest, tam jest, tam jest leskie pogotowie podpisane.
To pogotowie Sanoka to jest. A, czyli zmiana będzie, tak?
Tam jest leskie.
Sanockie było cały czas.
Panie, panie burmistrzu, ja tu czegoś nie rozumiem, bo tam było pogotowie sanockie, a nie leskie.
Będzie zmiana?
No pan jako burmistrz to powinien wiedzieć, skąd pogotowie jest.
Nie, tam umowa jest, tam umowa jest podpisana tu w S P Z O Z ie w Zagórzu, tak.
Ale z Leskiem pan podpisał teraz ten?
Tam było.
O stacjonowanie karetki pogotowia, nie o obsługę w dni wolne pacjentów gminy, tylko o funkcjonowanie karetki pogotowia.
Aha, bo to są dwie różne.
To są dwie różne sprawy.
Wiem, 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 wiem. To zaraz to sekretarz podpisał tę umowę, zaraz, zaraz powie, czy jest podpisana umowa z, z, tutaj, z tym, o, o co Państwo pytacie.
To wreszcie z Leskiem jest podpisana, czy z Sanokiem?
Natomiast wszystkie, wszystkie...
Niech pan powie, bo mieszkańcy nie wiedzą teraz, co będzie. Z Leskiem czy z Sanokiem umowa będzie?
Zaraz będzie pan sekretarz ma umowy, wszystkie miał umowy, wszystkie podpisane. Odnośnie Tarnawy Górnej, także tam nie ma żadnego zagrożenia co do jakiegoś...
No obawiam się, że jest, jak pan nawet nie wie, z kim pan umowę podpisywał, czy z Leskiem, czy z Sanokiem.
Ale umowa jest podpisana, zaraz będzie pan sekretarz.
Może sobie pan będzie robił dokumentację, odpowiednie notatki w, not w notesie, co pan podpisał. Bo ja tak samo mógłbym dać pieczątkę i y, mojemu, y, mojemu sąsiadowi, żeby klepał, bo, bo ja tak każę. Przestałem ja robić się z nienormalnymi, bo widzę, że coraz bardziej mi mętlik w głowie, coraz większy się robi. I nie wiem, czy sekretarz jest władcą naszej gminy, czy do jasnej y, anielki pan burmistrz. Kto jest władcą tej gminy? Panie burmistrzu, pan burmistrz? A może Kuzio radny? Niech pan nie wie, co pan podpisuje. Przepraszam za uniesienie.
Proszę bardzo, pan Marcin.
Panie burmistrzu, na terenie powiatu sanockiego Tą właśnie taką opiekę spełnia pogotowie z Sanoka. I tutaj jest takie zagrożenie, proszę Państwa, może sobie przypominacie, że rok temu gmina Zarszyn mocno naciskała, żeby tą karetkę pogotowia, która jest w Tarnawie Górnej, przy ośrodku zdrowia, wziąć na teren gminy Zarszyn.
Panie sekretarzu, chodzi nam o to, że dochody mamy niekompletne, bo nie widzimy tutaj pieniążków na służbę zdrowia.
czterdzieści, czterdzieści pięć tysięcy myślę, że jest to kwota, którą należałoby wprowadzić do, no z umów, które mamy, tak, tak mi wychodzi, także.
To pan myśli, czy tak będzie, no to bo wie pan. A, a karetka?
Rocznie.
Czyli moje jest takie zagrożenie, że karetka, no...
To znaczy karetka, po prostu no, negocjujemy jeszcze poradnię K. Dyrektor y, Siemba, dyrektor Siemba poradnię K w Zagórzu.
No właśnie, czyli... Czyli to.
Żeby było precyzyjnie, umowa z, jeśli chodzi o poradnię K w Tarnawie Górnej, jest podpisana umowa z Z O Z-em w Lesku, także to proszę, tutaj proszę, żadnych uwag nie było.
To nas cieszy, to cieszy.
Jeśli chodzi o poradnię K w Zagórzu, jest, y, trwają negocjacje, ale w piśmie pan Siemba tylko negocjuje poradnię K, a tamte y, y, po, pomieszczenie socjalne i y, karetkę, czyli garaż, nie jest y, jakby objęte negocjacjami.
Czyli do niedochodu czterdzieści pięć.
No ale jakie były przeciwwskazania podpisania tej umowy z pogotowiem?
To czemu nie jest podpisana?
To znaczy, no, pod, umowa jest u pana dyrektora Siembaba do podpisania. Są odrębne umowy na poradnię K i odrębna na Tarnawę Górną, na Tarnawę Górną na yy, pogotowie. No i tutaj, tutaj mówię, no trudno mi powiedzieć, dlaczego nie podpisane. Uważamy, że jest podpisana w związku z tym, że przyszło do nas pismo odnośnie negocjacji w sprawie poradni K w Zagórzu, ale temat yy, jakby Tarnawy Górnej został pominięty i roz, rozumiemy, że jest tamta część akceptowalna. Także zresztą no, ona jest lepsza niż dotychczas była.